To jest dośrodkowanie czy rzut rożny?
Dośrodkowanie.
No, to masz lecieć.
A to mam biegać!
Nie, powiedziałem rzut rożny. Aj!
Nie wyszło teraz ty.
Ktoś mnie powołał, świat nagle zawirował, bo nie chcą, bym kopał na dobre i na złe. Dziś mnie do wiary pokazywali, że ktoś powołał mnie. Ktoś mnie powołał, niech wszyscy ludzie bledną, bo nie chcę, bym kopał już nawet Magda M. Nina Terentiew też pyta, czemu znów ktoś powołał mnie. Lampard i Owen i z klanu Ryś, wszyscy mi mówią, żebym już nie kopał. Iwan i Delfin powtarzają mi, żebym już nie kopał dziś. Wybacz mi Polsko, niemalowane drewno, bo czasem zaśpiewa miłości rudy sęp. Chuck Norris mięknie, bo wie na pewno, że ktoś powoła mnie. W Barcelonie Rasiak, w Tottenhamie Rasiak, przez chwilę w Juventusie Rasiak, Real Madryt Rasiak w ataku, w AC Milan Rasiak, w Manchesterze Rasiak, gola, Bayern München Rasiak, Grzesiak Kalisz Rasiak.
No chłopaki, teraz piłką! Się złapało.